O wzrost 3 cm wyższy Zbuku. Waga jest tak samo jak w poprzednim pojedynku, 100-gramowa różnica na korzyść Kora. Jeżeli chodzi o zasięg, 5 cm na korzyść Kora i tutaj doświadczenie. Trzy walki stoczył już Koro, natomiast ostatnio debiutował Zbuku. Teraz będzie to jego druga walka. Jeżeli chodzi o typowanie graczy, 86% twierdzi, że wygra dzisiaj Koro.
Czyli doświadczenie górą, ale jak wiemy, w klatce może wydarzyć się wszystko. Panie i panowie, czas zobaczyć drugie starcie gali Fame 23.
Sędzią tego pojedynku w klatce Cezary Wojciechowski, podobnie jak w pojedynku numer 1. Tam walka w formule MMA 3 rundy po 3 minuty, przerwa 90-sekundowa. Czarne spodenki Zbuku, czerwone spodenki Koro. Zaczyna takim niskim kopnięciem Zbuku na nogę wykroczną, odpowiada wysokim lewym high kickiem Koro.
To była bardzo ciekawa akcja, ale agresywnie od razu Zbuku.
No już widzimy, że ta stójka jednak być może faktycznie jest najmocniejszą bronią ze strony Zbuka.
Doszedł tutaj taki lewy szybki do głowy Zbuka przed chwilką, natomiast idzie do przodu cały czas.
Koro stawia na kopnięcia, a Zbuku próbuje pięściami. To może być dobra metoda na Kornela. Tutaj trzeci front kick w jego wykonaniu.
No tak, chaotycznie zaczął się nam ten pojedynek, 30 sekund ponad za nami.
High kick!
I świetny teraz high kick doszedł do głowy.
O, ta lewa strona Kora jest bardzo aktywna. Tym kopnięciem już po raz kolejny szukał otwarcia defensywy Zbuka.
Widzimy ogromny spokój u Kornela,
Ale bardzo dużo tych frontalnych kopnięć, chyba już piąte wykonał Koro, jeżeli dobrze liczę.
bo to doskonała metoda, żeby zniechęcić Zbuka od tych akcji pięściami.
Wiemy, że ma... A wiemy, że też ma przewagę zasięgu Koro, 5 cm na jego korzyść, dlatego stara się utrzymać po prostu rywala z dala od siebie.
Zobaczmy, Zbuku fajnie sobie tutaj działał pięściami na początku, dostał 5 front kicków na brzuch i już troszeczkę się odechciało.
No i szuka tego lewego high kicka cały czas spoza dystansu Koro.
To normalne.
Zbuku na razie jakby stracił troszeczkę animusz do ataku. Ostrożniej, wyczekuje na odpowiednie momenty.
Pamiętajmy, że front kicki na bebechy bardzo dużo zabierają paska energii.
No poluje, poluje Koro cały czas tym lewym high kickiem na głowę swojego rywala.
Dobre, teraz to niskie kopnięcie, naprawdę w tempo na nogę wykroczną, która była ciężko posadzona na nogi ze strony Zbuka.
Zbuku pokazuje, że otrzymał kopnięcie w krocze, ale sędzia mówi dawaj, dawaj.
No i spokojnie, teraz toczy ten pojedynek na wstecznym biegu Zbuku.
No nie może cały czas robić tego samego, bo jest to już bardzo czytelne.
Ajajaj, teraz dobre, dobre niskie kopnięcie.
A właśnie świetnie teraz próbował wyciąć tym niskim kopnięciem Koro.
Ustawił sobie ten dystans tą pierwszą minutą Koro i cały czas toczy ten pojedynek właśnie na własnych zasadach poza dystansem, z daleka od Zbuka, utrudniając mu ewentualne ofensywne akcje.
Ale widać, że czuje respekt również Koro do umiejętności Zbuka. Cały czas gdzieś z dystansu próbuje atakować.
I kolejny front. Zbuku chciałby wejść w ten półdystans, chciałby wymieniać ciosy pięściami, ale za bardzo nie ma jak tego zrobić.
No niebezpieczne są na pewno też dla jednej i drugiej strony te kopnięcia frontalne. Ja kiedyś na treningu na przykład złamałem dwa palce, kopiąc w nogę mojego kolegi i tutaj rywal też bardzo często może gdzieś trzymać gardę
Piękne to było kopnięcie.
i można się samemu uszkodzić, więc musi na pewno Koro uważać.
Tomek Sarara pokazywał mi bardzo fajne ćwiczenie na to, aby te palce troszeczkę uodpornić, także dzisiaj po gali mogę ci zaprezentować tę technikę, aby...
Dobrze, w pokoju hotelowym?
Tak.
<laughs> To nie ma problemu.
To już mam dzisiaj low kicki na zapleczu z koziołkiem, z tobą jeszcze pokazywanie technik, także na sportowo.
Dobrze, to delikatny sparring, okej, ale wróćmy do walki. <laughs>
Ostatnie 10 sekund tej pierwszej rundy.
Kolejny front kick.
A dobry teraz, stopujący.
I teraz trafił lewym Koro.
Ten dystans, te centymetry robią różnicę w pierwszej rundzie na korzyść Kora.
Natomiast jestem ciekawy, dlaczego Zbuku nie próbował obalać. Zadziałało raz w pojedynku z Majorem, a tutaj nie było żadnej próby w jego wykonaniu. Być może teraz narożnik będzie z nim o tym rozmawiał. A Koro bardzo dobrze trzymał ten dystans, świetnie wykorzystał swoje umiejętności kopania rodem z capoeiry.
No bardzo szybkie te nogi ma Koro, musi na pewno uważać na to Zbuku. Zerknijmy na powtórki.
I te powtórki mogłyby pokazywać nam tylko te kopnięcia właśnie, <laughs> ponieważ było ich naprawdę bardzo dużo.
O, tutaj delikatnie, bo delikatnie, ale doszło to do głowy Zbuka, natomiast tutaj świetna odpowiedź low kickiem. I tutaj bardzo często zawodnicy K1 stosują tą taktykę, wycinają nawet w Muay Thai. Bardzo często to jest wycięcie właśnie tej wykrocznej nogi i gdzieś potem dołożenie jakiegoś podbródkowego albo innego ciosu rękami. Natomiast kondycyjnie myślę, że bardzo dobrze tutaj panowie wyglądają po tej pierwszej rundzie. Zobaczymy, jak zaprezentują się nam w rundzie drugiej.
Choć nie oszukujmy się, taka ilość kopnięć powinna również męczyć samego Kora, ale przyjmowanie tych kopnięć na brzuch również oczywiście wymęcza.
Koro zadowolony z przebiegu tej pierwszej rundy. Pewny swego. Przystępuje do kolejnej odsłony.
A Zbuku musi coś zmienić. Pytanie, co podpowiedział mu narożnik i co teraz zrobi Michał?
Zaczynamy! Runda druga.
Presja Michał, krzyczy narożnik Zbuka.
Ponownie to wysokie lewe kopnięcie. Szuka tej akcji konsekwentnie. Koro teraz nawet po prawym niskim kopnięciu od razu zakręcił okrężnym kopnięciem lewą nogą na głowę rywala.
No to był taki troszkę lewy, prawy nogami w tym wykonaniu Kora.
Dokładnie tak.
Ale widowiskowo. Niewiele brakowało, byłoby także skutecznie. Obrotówki. Są też obrotówki po stronie Kora.
Zbuku musi coś zmienić, albo wyjść bliżej pięściami, albo próbować obalić.
Za dużo respektu. Za dużo respektu w tym momencie ma do uderzeń akcji Kora. Musi przezwyciężyć ten trochę lęk, trochę strach przed skróceniem dystansu. Nawet przyjąć jedno, dwa uderzenia, ale dorwać się do skóry Kora. Coś trafić.
Natomiast jeżeli chodzi o technikę tych uderzeń Zbuka, no to wygląda to naprawdę dobrze.
Ło, tutaj ten prawy był naprawdę blisko szczęki Kornela, bardzo ładnie zrobił to Zbuku. Ale te kopnięcia, które raz są na brzuch, raz są na głowę, naprawdę mogą mylić.
No badają się, badają się cały czas, badają się panowie już od tej pierwszej rundy. Zbuku uważa na te kopnięcia Kora, a Koro próbuje unikać tych akcji stójkowych. Natomiast tutaj świetnie podwójny lewy doszedł teraz do głowy Zbuka. I kolejny front kick w wykonaniu Kora, tak jest.
Front kick, skądś już to znamy.
Nie może się tak odwracać, musi uważać na to Kornel.
Więcej, więcej ze strony Kora widzimy w tym pojedynku.
I
Ależ
Trafił, trafił!
teraz!
trafił potężnie!
Ale high kick Kornela, czy dobije? Piękny prawy i to może być początek końca Michała Buczka. Łokcie! Ależ brutalnie!
Potężne ciosy teraz dochodzą do głowy Zbuka.
Poszedł za ciosem Koro po tym wysokim kopnięciu. Jest nawałnica uderzeń, jest w dosiadzie.
Jest w dosiadzie!
Może rozpuścić ręce i kończy.
Koniec!
Koniec! Rewelacyjny występ Kora!
Ależ to zrobił!
Nieprawdopodobne i jeszcze zakończone to wszystko high kickiem. Brawo, Koro!
Ależ to zrobił! Kapitalna akcja! Wysokie, firmowe kopnięcie lewą nogą. Szukał tego w tym pojedynku Koro.
No polował, polował i upolował. Cały pojedynek gdzieś szukał właśnie głowy Zbuka tą lewą nogą Koro i pięknie zakończył ten pojedynek. Naprawdę fenomenalny knockout.
Czekamy na powtórkę oczywiście. Tak, to już koniec pojedynku. Koro. Koro. Tak jak Państwo słyszą, Koro wygrał ten pojedynek. Piękny high kick w jego wykonaniu. I za chwilkę zobaczymy powtórkę. Myślę, że będzie co oglądać.
Myślę, że na pewno. Jestem bardzo ciekawy.
I teraz.
No i zerknijmy. Tak, potężnie trafił.
Jej!
To właśnie o czym mówiliśmy w poprzedniej walce, gdzie Koziołek zahaczył stopą swojego rywala. Natomiast tutaj piszczelem prosto na szczękę Koro trafia swojego przeciwnika. No i nie mogło się to skończyć inaczej. Zerknijmy na werdykt.